Hands up, hand down. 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 Hands up.
Już mama poszła, tak krzyczała na mnie, ale chuj.
A, kurwa, powiem ci, nie zapierdol ci śmieciu mały jeba. Jakby mi kurwa taki gówniarz gada, to ja bym zapierdolił śmieć. Kurwa, przyszłość Polski. Jebane gówna bluźnią. Mając kurwa, nie wiem, dwanaście lat.
Poczekajcie, Z W, idę do sklepu, bo mama mi każe iść po ziemniaki.
Pierdolę.
Idę na pole, zaraz będę.
Tak.
Oj.
Weź go zmutuj się denerwuj.
A się wiesz
A jest mama za mną.
Co, co to było?
Tero, chapniesz dzidę?
Coś mama poszła, tak krzyczała na mnie, ale chuj. Ej, no nie ból, nie.
Zamknij ten jebany
Dlaczego tak krzyczysz? Zamknij się! Dziecko, ile ty masz lat, co?
Ja mógłbym być twoim ojcem, psie. Tak jak połowa tutaj tego serwera.
Ja dziewięć, będę kończył dwudziestego piątego w czwartek.
Zamknij ten ryj jebany swe. Kurwa, będziesz od... Pierdolony.
O Jezu, mama za mną!
Kurwa, twoja matka na raka pierdolony.
No nie ból, nie! Dlaczego tak krzyczysz?
Это или, школь... Это или школьник польский.
Ты чё опять за флеш?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ej, nie, nie, nie bijcie, to ja, to ja, nie bijcie mnie!
Не бейте меня, это я, не бейте.
Ej, ja jestem budal, stop, nie bijcie!
Блин!
Вот это да! Ты услышал, смотри, как профессионально.
Нет, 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 нет.
No, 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 please, no.
Что? Твою мать, что?
Что?
Это нереально, блядь.
No,
Podrób.
No nie, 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 nie.
Poczekajcie, Z W i...
Co to jest?
dwa tysiące P L.
Idę na pole, zaraz będę.
Łe, kozak, kuźwa o tej godzinie.
O
Górny.
dwa tysiące siedem to ile lat? dziewięć?
Drugi. Trzy, trzy górny. Patrzcie sobie
trzydzieści H P ma jeden.
Ja dziewięć. Będę kończył dwudziestego piątego w czwartek.
Ja pierdolę.
Jezu, jakie kochany.
O Jezu, mama za mną.
Mam dwa H P.
Coś mama poszła, tak krzyczała na mnie, ale chuj.
Cicho, niech się cieszy.
Ej, budaj, budaj, budaj.
Na respie nasze.
Synu, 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 słyszysz mnie?
Wierzę, kurwa.
Krzyczała na mnie, ale chuj.
No.
Synu z magazynu, słuchaj. Słuchaj, ta gra nie jest dla ciebie.
Wujek, dobra rada, kurwa.
Na opakowaniu jest plus szesnaście.
On ma szesnaście, kurwa, nie słyszysz?
Zamknij się! Dziecko, ile ty masz lat, co?
Ma, broniłeś go, to masz.
A myślałem, że mój rocznik był najgorszy.
Save, save, save. Go away, go away, go away, save. Don't risk it, don't risk it. Yeah, that's good. Give that up for me, please. I swear, I swear to God.
They shall regret this day.
Idę na pole.
I swear. <coughs> I swear to fucking God, this guy is going to die.
Ej, nie, Nie, nie bijcie, to ja! to ja, nie bijcie mnie!
Kill him, everybody. Shoot him once, everybody.
Ej, ja jestem Nie bijcie!
Shot, I shot him once. Someone nice, come on.
You're a fucking bitch! You're a fucking bitch, Blue!
Why? Why?
You fucking blocked me!
I didn't block you, man.
Yeah, you did!
I stood all the way over there, man.
No, you blocked me!
Desu? Udało się.
Ej, strzela ten młody.
No dobra, umie coś grać.
Widział wcześniej.
Ja wam mówię, to jest jakiś syntezator mowy i tyle.
Pewnie stary przyszedł i gra teraz.
No.
Zabiliście!
Nie płacz, ej, nie płacz, spokojnie, spokojnie.
Mamo, nie A mówiłem,
Ej, milcz!
Ej, nie płacz, spokojnie.
Ci worki na
Więc żeby go uciszyć.
Nie płacz.
Za co mi, kurwa, zabiliście?
Za pampersy.
Kupię ci lisaka, nie płacz. <laughs> Weźcie to nagrajcie.
pięć złotych za dwa kilo. Wiecie, taki sklep przy drodze.
Twoja mama tam pracuje?
Nie, ale szczerze, jak dla mnie, to takie dzieciaki powinny być kurwa naprawdę zbanowane, a ich rodzice po postawieni kurwa stan oskarżenia o demoralizację młodzieży.
A to troll jest.
To może koledzy
Ta gra jest od szesnastu lat. Więc kurwa, dlaczego takie gówniarze po dziewięć lat grają?
Команды Penta Sports в голове возникает, короче, картинка футболистов Советского Союза в красно-белой форме, которые играют за компьютерами. Я не знаю почему.
Pierdolę to.
Za młody jesteś.
Nie wiesz ile mam lat.
Masz pięć.
siedemnaście prawie.
Co łyso ci teraz?
Słyszałeś go?
Trzecie do tego.
Toż to starszy facet.
On wie, co to jest życie.
Ja dziewięć. Będę kończył dwudziestego piątego w czwartek.
Chciałem ci prezent kupić?
Mama, mama zrobi torta?
Fajne masz piździsko.
No.
Fajnie, chciałbym mieć torta.
A kolegów zaprosiłeś?
Matka wie, że ćpiesz?
Ten powód to mi się podobał. Kurwa, aż sam się rzuciłem flesza na mordę przez dziecko.
Hej, już jestem.
Jak tam na ziemniakach?
pięć złotych za dwa kilo. Wiecie, taki sklep przy drodze.
Tanio.
Kurwa, z beki nie mogę.